Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko led, na tři zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák tasil kort, k útoku se hotový. Zima, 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 všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká, kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak jdu k vám se mnou sen, bílá závěj, bílý den. Zima je, zima je, zima je v lese, zima je na poli, na štrbském plese, z nebe si na zemi peřinu snese, houkejme se, hleďme se, zima je, zima je, zima je tady, zima je ve městě, zima jde všady, tatínek hupuje, děti jsou rády, stříbrem září výklady. Zima, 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 na skle mráz, chodí bos, bručounům, mračounům, mrznou uši, mrzne nos, chaloupkám za pár chvil bílé čapky nasněží, severák ze všech sil zvonům fouká do věží. Zima, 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 švihla dnů do saní, dětský smích na bruslích, bílé vločky předhání, rolničkou zacinká, zimní víla maliká, zadýchá, zafičí, nese vůni jehličí. Zima je, zima je, zima je hezká, vymete, zamete, tancuje, tleská, cesta i necesta, včera i dneska, rolničková humoreska. Zima je, zima je, zima je kočka, někdy ti překvapí, jindy si počká, zima je píseň, sněhová vločka, štrůdl, kapr, vánočka. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko led, na tři zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák tasil kort, k útoku se hotový. Zima, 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 všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká, kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak jdu k vám se mnou sen, bílá závěj, bílý den. Zima je, zima je, zima je v lese, zima je na poli, na štrbském plese, z nebe si na zemi peřinu snese, houkejme se, hleďme se, zima je, zima je, zima je tady, zima je ve městě, zima jde všady, tatínek hupuje, děti jsou rády, stříbrem září výklady.
Zima, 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 na skle mráz, chodí voz, bručounům, mračounům, mrznou uši, mr...
Aż mu się narty rozpięły.
Pierwszy raz od dwóch lat.
Tak, pierwszy raz od dworu i słuchaj, ja myślę, że to trzeba powtórzyć.
To było piękne.
To, to było piękne, leciał lotem takim koszącym.
Tak, tak i na brzuch i tak.
<laughs> Fajnie. Nie no, było super. No właśnie żałuję, że kamera tego nie widziała. Więc po latach znowu spotykamy się w Wieżycy, tak? Jest podsumowanie sezonu. Podsumowanie sezonu zimowego w Wieżycy, bo to jest najlepsze miejsce. I właśnie tutaj chciałem tak zapytać państwa, tutaj, o, tu jest państwo, tu jest państwo, gdzie w tym roku byliście na nartach?
Myśmy byli tak, we Wieżycy, później byliśmy we Wieżycy, we Wieżycy, w sumie byliśmy na Wieżycy dwadzieścia siedem razy.
Tak? Tak? Ja pierniczę.
Kurczę, to trochę świata zwiedziliście.
A, ale bogato, ty, na bogato.
Ja nie.
To jest, bo my z Markiem, tak, bo ja chciałem powiedzieć, że my z Markiem, o tu Marek jest, Marek, tak, tak.
Ja się nie nazywam Jan.
My z Markiem to tylko byliśmy, tak, zaczynając, Zakopane, bo to było na, na horyzoncie, następnie, rozumiesz, Bukowina, Białka, yy, Czarna Góra, Jurgów, następnie żeśmy się rzucili w kierunku Słowacji na Bechladową y, Dolinę i na końcu, uważajcie, uwaga, pielgrzymkę na Jasną Górę żeśmy poszli.
Wszystko w tym samym miejscu prawie. A w ogóle wy, żeście wysiedli z samochodu, czy tylko tak, taką objazdówkę zrobiliście sobie?
Tak.
Wszędzie żeśmy wysiadali, wszędzie, wszędzie, a szczególnie na
Podziękować
Bogu.
Jasnej Górze żeśmy wysiedli, żeśmy podziękowali.
Matce Boskiej.
No także ja wiem, że nasz wyjazd był ubogi w stosunku do was. No dwadzieścia parę razy na górce. Myśmy tylko byli, i to na Wieżycy.
na Wieżycy.
No to słuchajcie, jakby nie patrząc, najwyższa góra na Kaszubach.
Mam dowód.
Także
No. Następnym razem zamiast jeździć po tych Białkach i Zakopanych, od razu do, do Wieżycy.
od razu do Wieżycy. Oczywiście, tak jest.
Ja wiem, że musieliście...
No. I tym miłym akcentem kończymy właśnie tutaj pobyt w Wieżycy.
O, jaka ładna winka.
Przynajmniej dzisiaj kończymy pobyt w Wieżycy. No to na razie. Cześć!
Dneska jako ta stará písnička česká, které každý zatleská.
O, no i teraz uśmiech numer trzy. Uśmiech numer trzy. Tak. Kolega jest zadowolony.
Wygląda smakowicie.
Tak, wygląda smakowicie. I tu, poczekaj jeszcze. Tak. To nie jest taka zwyczajna szarlotka yy, przypadkowa, tylko to jest yy, szarlotka urodzinowa.
Szarlotka. Tak, wreszcie minął rok i mam prawo do szarlotki.
Tak. Yy, przypomnij, która rocznica? Tam mówiłeś na stoku, która to była?
No, trzydzieści, trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, tak? trzydzieści jeden, tak. Tak, po trzydziestu. Już gościu po trzydziestu ma, ma swoje lata.
Poważny.
No i muszę powiedzieć, że jak na swoje lata się dobrze trzyma.
Stołu.
Także Marku, z okazji twoich urodzin wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Smacznego.
Dziękuję.